Różaniec z domu matki. Audycja Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej. Zaprasza ojciec Marian Waligóra.
Pozdrawiam drogich słuchaczy w naszych cotygodniowych spotkaniach audycji Różaniec z Domu Matki. Witam pana Piotra, panią redaktor. Witam was, drodzy słuchacze, i dziękuję za to, że jesteście z nami. W tym miesiącu rozważamy, czy przyglądamy się litanii loretańskiej. Dziś chciałbym, byśmy przyjrzeli się nowym wezwaniom do tej litanii, które zatwierdził papież Franciszek dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w święto Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny. Dodał do litanii loretańskiej trzy nowe wezwania: Matko Nadziei, Matko Miłosierdzia i Pociecho Migrantów. Maryja jest tą niewiastą, co nigdy nie straciła nadziei. Chyba nikogo nie trzeba przekonywać, że w naszych czasach, kiedy tak często jesteśmy bezradni, pełni lęku, a nawet rozpaczy, potrzebujemy pomocy tej, która choć doświadczyła w życiu wiele trudu i cierpienia, to nie straciła nadziei, nie popadła w rozpacz, jak niestety nam się może to zdarzyć. Tytuł Matko Nadziei pojawił się jako znak na nowe czasy, na nasze czasy. Bo chyba nikogo nie trzeba przekonywać, że naprawdę często jesteśmy bezradni. Skąd Maryja miała w sobie tyle pokoju? Gdzie znajduje się źródło jej nadziei? I skąd może ją czerpać, dawać ją nam, swoim dzieciom? Maryja ufa Chrystusowi bez zastrzeżeń. Wie, że nawet dramatyczne wydarzenia dzieją się ostatecznie w historii, której Panem jest Bóg. I Bóg wie, że w niej objawi się Jego chwała, nawet w tych trudnych wydarzeniach. Nadzieja jest wynikiem procesu, który dokonuje się w nas, gdy pozwalamy, by Duch Święty przemieniał nasze serca, poruszał je, byśmy trwali właśnie w nadziei, w zaufaniu. Maryja była poddana Duchowi Świętemu, mocy Najwyższego, co ją zacieniła i uczyniła pełną Bożej obecności. Oczywiście czasem tak się zdarza, że Bóg w jednej chwili napełnia kogoś łaską nadziei, ale ta cnota przede wszystkim rodzi się wtedy, gdy wytrwale szukamy Boga w naszej codzienności. To jest jakiś proces, który dokonuje się w nas. Nadzieja Maryi to otwarcie na światło od Boga, to złożenie w Nim całego swego życia i planów. Tytuł Matko Nadziei prowadzi nas do odkrycia tych pięknych pokładów, do których Pan nas zaprasza, otwarcia się na Jego działanie w nas.
Matko Miłosierdzia. Za wprowadzeniem tego nowego tytułu Matki Bożej w litanii loretańskiej przemawiają racje teologiczne, liturgiczne i pastoralne. Maryja, która jest Matką Jezusa Chrystusa, jest matką okazanego w Nim Bożego miłosierdzia nam ludziom. Dała temu wyraz w słowach wypowiedzianych do świętej Elżbiety: miłosierdzie Jego z pokolenia na pokolenie. Już w średniowiecznej antyfonie Witaj Królowo znajduje się wezwanie Matko Miłosierdzia. Potem pojawiają się one w różnych innych modlitwach liturgicznych. Obraz Maryi czczonej w Ostrej Bramie w Wilnie od początku nosi tytuł Matki Miłosierdzia. Za tą inicjatywą wprowadzenia wezwania Matko Miłosierdzia do litanii loretańskiej stoi Episkopat Polski. Wtedy, kiedy zgłoszono tą prośbę, to zaznaczono, że umieszczenie takiego tytułu w polskim tekście litanii loretańskiej będzie wyrażało głęboką i żywą wiarę wiernych w Polsce, nie tylko w tajemnicy miłosierdzia Bożego, która objawia się w tajemnicy Chrystusa, ale też byłoby kolejnym potwierdzeniem kultu Matki Bożej Miłosierdzia, czczonej szeroko w Polsce, szczególnie w cudownym obrazie z Wilna, nazywanym również przez Jana Pawła drugiego obrazem Matki Bożej Miłosierdzia. Kongregacja do spraw kultu Bożego i dyscypliny sakramentów przychyliła się do tej prośby w dwa tysiące czternastym roku i zezwoliła, aby w polskiej wersji litanii do Najświętszej Maryi Panny dodać to wezwanie Matko Miłosierdzia, módl się za nami.
Przeczytałem kiedyś takie stwierdzenie, że ze wszystkich tajemnic Różańca Świętego tajemnica chwalebna jest chyba najbardziej majowa. I myślę, że w tym określeniu jest głęboka prawda, gdyż zauważamy taką nieprawdopodobną łączność maryjną właśnie z jej miesiącem. Zmartwychwstały Jezus jest z nami i jak obiecał, zsyła nam Ducha Świętego i daje nam swoją matkę, aby nam królowała.
To taka Boża esencja miłosierdzia samego Boga i właściwie przekazanie nam nieograniczonych łask tym samym. W Litanii Loretańskiej modlimy się do Matki Najświętszej, między innymi przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Profesor Jozafat Nomak, franciszkanin, w swoim opracowaniu Myśleć Chrystusem napisał, że jeśli chcesz zobaczyć Boga, oczywiście według swoich możliwości, to patrz na Chrystusa. I jeśli chcesz zobaczyć Ducha Świętego, wyobrazić sobie Jego piękno, to patrz na Maryję, gdyż to ona jest Jego dziełem. Jutro będziemy świętować Niedzielę Zesłania Ducha Świętego. I będzie to szczególny czas dla naszej Ojczyzny, jak zawsze, gdyż kolejny raz będziemy mieli okazję pomyśleć o spotkaniu z Janem Pawłem drugim na Placu Zwycięstwa, kiedy prosił o wielkie łaski dla naszej ziemi, kiedy prosił Ducha Świętego. I jest to taki dzień dla nas, w którym mamy wiele okazji prosić o wielkie sprawy, o małe sprawy, właściwie o wszystko. I przekazywać to przez ręce Matki, przez jej serce samemu Duchowi Świętemu. Tak bardzo święty Jan Paweł drugi zanurzony w miesiącu Matki, można by powiedzieć, bo przecież to jest również miesiąc jego urodzin, osiemnastego maja. Również zakochany w Fatimie i w Matce Najświętszej Fatimskiej, uratowany dla świata i dla ojczyzny naszej trzynastego maja. I miesiąc, w którym wspominamy te wszystkie wydarzenia. Ale kiedy teraz z perspektywy czasu połączymy je w jedną całość, widzimy, jak wielką łaską były te wydarzenia i mogą być dalej dla naszej ojczyzny, dla jej wszystkich spraw. Prośmy o te wszystkie łaski dla nas, dla Kościoła Świętego. Bo przecież idąc tym miesiącem wiemy dobrze, że Matka Boża nas nigdy nie opuszcza. Ona pragnie, abyśmy przynosili jej nasze wszystkie sprawy. Ofiarujmy te wszystkie sprawy, problemy, prośby, kiedy będziemy modlić się wiele razy w tym miesiącu na Jasnej Górze.
Mateńko Jasnogórska, Matko Boża i nasza, przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, oręduj za naszą ojczyzną, oręduj za nami.
Różańcowe świadectwa.
Bogdan. Z Rydzyny jesteśmy, Wielkopolskie, koło Leszna. Należę do grupy różańcowej. Tam w parafii zawiązaliśmy właśnie taką wspólnotę różańcową, to znaczy różaniec męski i żeński. I jestem zelatorem oczywiście dwudziestu mężczyzn, no i spotykamy się w pierwszą sobotę miesiąca i tam właśnie jest msza święta i takie spotkania. Także modlimy się codziennie na różańcu. W życiu komplikowało się, ale zawsze gdzieś miałem tą łaskę Pana Boga, że jednak i nie zostawiaj Go. I dlatego właśnie tak, gdyby człowiek odrzucił całkowicie, no to byłby pusty, no ale jednak jeszcze ta świadomość, jest ktoś, matka. Różaniec mam w każdej kieszeni ze sobą, zawsze się nie rozstaję, czy jeszcze dojeżdżam rowerem, czy do pracy, to zawsze tą różaniec, to pomodli się, czy w ogóle nie mając różańca, to też zdrowaś Maryjo, czy po prostu no ta świadomość tak towarzyszy. I ten różaniec na co dzień zawsze z tą Matką Bożą, tym bardziej, że żona co wieczór patrzy apel jasnogórski, zawsze Bogdan, chodź szybko, bo tam coś, bo już jest różaniec, bo już dziesiątka różańca jest i tak nawołuje. Także no, no, no mamy już to zakorzenione i tak już wgłębione, że bez różańca, no to, to, to jak bez takiej broni, bez chleba. Człowiek staje się lepszy na co dzień i dużo daje modlitwa, czy po prostu no, człowiek przemyśli nieraz zachowa, o nie, bo Matka Boża spojrzy i, i to i zaraz wraca, przebacza, przeprosi.
Grażyna, muszę powiedzieć, że to jest taka moja, może nieładnie trochę broń taka przed problemami, bo miałam w życiu takie sytuacje, naprawdę ciężkie sytuacje i wiem, że dostałam taką pomoc, że to po prostu no to jest nie do opisania. Miałam taką sytuację, że po prostu myślałam, że nie dam w życiu rady, no po prostu nie dam rady, bo naprawdę było mi trudno, ale dzięki temu, czy koronka, czy różaniec, zawsze mi towarzyszyły i co tak jeszcze tak sobie czasami myślę teraz, w takich momentach takiej, takiej bezradności i jak się właśnie tak, bo mam duży różaniec na ścianie w domu wisieć i tak sobie tak patrzę na niego, tak patrzę i taki czułam spokój wewnętrzny.
Ja bym wiedziała, że wszystko będzie dobrze, nie martw się, będzie dobrze. Była możliwość, żebym przestała chodzić, bo też mi już lekarze tak nastawiali trochę. Ale tak jak ja mówię, dzięki, dzięki, dzięki Maryi tego wszystkiego. I tego różańca i jakoś chodzę, może nie tak jakby, no wiadomo, no to już jest trudna była sytuacja ze mną, no nie? Ale w domu sobie chodzę, tutaj o proszę.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Drodzy słuchacze, dziękuję za dzisiejsze spotkanie w naszej cotygodniowej audycji. Dziękuję panu Piotrowi, pani Danucie. Dziękuję wam za to, że jesteście razem z nami i przypominam, że najważniejsze dla nas jest to, byśmy trwali na modlitwie. Bierzmy do ręki różaniec i choćby przez ten dziesiątek różańca łączmy się duchowo z Jasną Górą, z naszą wspólnotą, która omadla tyle ważnych spraw w naszej ojczyźnie i trwajmy razem na modlitwie, uwielbiając Boga razem z Matką Najświętszą. Zachęcam do korzystania z podcastów, gdzie te nasze audycje można sobie odsłuchać, też i wcześniejsze, które są, były przygotowane, ale możemy też i korzystać z naszej strony internetowej Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej j r r kropka jasna góra kropka p l. Przypominam też o naszych mediach społecznościowych, o multimediach, szczególnie kanale YouTube, gdzie są rozważania codzienny różaniec, ale też Twitter, Facebook. Wszędzie możemy korzystać z różnych myśli maryjnych, które pomagają nam ożywić więź z Matką Najświętszą, pomagają w rozważaniu codziennego różańca. Bóg zapłać.
Różaniec z domu matki. Audycja Jasnogórskiej Rodziny Różańcowej.